Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe kropka p l. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
No to rozpoczynamy dzisiejszy temat dla reportera. Jest Kasia Prałatidzik, jest Leszek Wspaniały.
I oczywiście Bartosz Skopiński
Też
Dzień, do,
również.
jestem.
A wy, drodzy słuchacze, gdzie jesteście?
dzień dobry.
siedem sześć siedem czterysta czterysta już, już można do nas zadzwonić.
A mogą dać znać w sumie, gdzie są. Wiesz, jak mają aplikację w telefonie, to mogą być nawet na Kanarach.
Mogą oczywiście.
Albo gdzieś na Malediwach.
Żeby tylko na Kanara nie natknęli się w autobusach.
A to czasem, czasem się zdarza.
To wszystko zależy od nich.
Czasem się zdarza.
Ale, ale, ale jak mają opłacone, to nie mają się czym martwić.
Tak, totalnie.
Pewnie, że tak.
E, więc czekamy. siedem sześć siedem czterysta czterysta pod tym numerem czekamy na wasze telefony do godziny dziewiątej czterdzieści pięć, czyli przez najbliższe jeszcze dwadzieścia dziewięć minut.
Tak więc śmiało dzwońcie, bo często bywa tak, że wybija dziewiąta czterdzieści sześć, audycja zakończona, wy wtedy, wtedy dzwonicie, a to wtedy raczej nie ma sensu, bo chodzi o to, żeby na żywo z wami tutaj, właśnie z wami porozmawiać na temat.
Wczoraj nawet zakończyliśmy o dziewiątej czterdzieści osiem, także nadgodziny robiliśmy.
No nieraz.
<laughs> Nad minuty w sumie można powiedzieć. E, kochani, naprawdę nie ma co się zastanawiać, krępować, tylko od razu dzwonić do nas, do redakcji. O, tak jak robi to słuchacz, słuchaczka. Halo, dzień dobry.
No, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwoniłam do Was w czwartek bodajże. Prosiłam o przycięcie krzaków chaszczy jak przy wyjeździe tutaj z torów kolejowych z Rudnowskiej tutaj.
No, że... Mhm.
Mhm.
I jak dzwoniłam w czwartek, to już po, po południu było przycięte, także chciałam prosić o kwiaty i motyle.
No i to jest bardzo dobra informacja i bardzo dziękujemy za tę informację.
Tak lubimy rozpoczynać temat dla reportera.
Tak jest. Także już lecą kwiaty i motyle, a naszej słuchaczce bardzo dziękujemy.
Proszę bardzo.
No i proszę. Tak to można rozpoczynać temat dla reportera.
No niestety e, tak patrzę na zdjęcia, które wczoraj zamieściłem przy artykule Wandale zniszczyli balustrady na mostku.
No.
Wczoraj też słuchacz w tej sprawie dzwonił, nie, nie, tylko nie, nie wiedziałem, że to jest taka skala.
Tak, dzwonił, dzwonił.
Nie, nie, że aż tak.
A w sensie nie wiedziałeś, że aż tak, że znaczy się, no. A wiesz co, no bo słuchacz w sumie jak dzwonił, to też nie podał, że to aż tak bardzo. Myślałem, że to też z tego, co mówi.
Ja nie, nie, nie wiem, nie wiem, co ludzie mają w głowach, żeby takie coś zrobić.
Nic.
No przecież to służy nam, wszystkim mieszkańcom, którzy spacerują.
A tu jeszcze zrobiłeś zdjęcia tych ławeczek, widzę tam na tej polance.
Nie, to zdjęcia dzięki uprzejmości Urzędu Miasta, bo, bo sprawa została zgłoszona na policję, a zostało to no, zrobione y, miejsce ogólnodostępne.
A. Okej.
Można przyjść, zrobić grilla, posiedzieć, ognisko można zrobić.
Tam ognisko można sobie zrobić.
Nie, trzeba zniszczyć. Po prostu brak słów.
No, co zrobisz? Nic nie zrobisz. To znaczy, mogłeś zrobić ognisko, nie wiem jak teraz. A może po prostu czas na jakieś fotopułapki, tak jak tutaj komentarze się pojawiają, może jakieś inne mm, rzeczy, mm,
Tak.
Zwłaszcza, że jak się zliczy wszystkie koszty związane z aktami wandalizmu, to się robi naprawdę duża suma.
jakiś monitoring. Tak. Tak, i tu może się okazać, że taniej będzie zainstalować na przyszłość po prostu takie, mm, taką, nie wiem, kamerę czy coś, co dzięki której można wychwycić daną osobę, no bo przecież to jest nieporozumienie.
Tak jak mówię, no brak słów, bo, bo nawet nie wiadomo, jak to, jak to określić, jak to ocenić. Znaczy ocena jest jedna, no negatywna dla tych, którzy to zrobili. Może się uda złapać tych, którzy dokonali takich aktów wandalizmu. Natomiast dużo przyjemniejsze rzeczy działy się wczoraj w godzinach popołudniowych przy pomniku Jana z Głogowa, bowiem taki, jak to mówił prezes Towarzystwa Ziemi Głogowskiej Zbigniew Mazurek, delikatny jubileusz, już piętnasta edycja wspólnej imprezy dotyczącej imienin Janów i Janeczek. Przyszło ich wczoraj sporo w okolice pomnika Jana z Głogowa. Byli też jubilaci, jeśli chodzi o głogowskie firmy i instytucje, bo Stowarzyszenie Szansa dwadzieścia pięć lat w tym roku, a Komunikacja Miejska pięćdziesiąt. I, i też przy okazji mogli, razem siedemdziesiąt pięć, <laughs> mogli posadzić dwa drzewka podarowane przez Józefa Płochę z Dalkowa.
Razem siedemdziesiąt pięć.
No, przy okazji jeden z, jedno z posadzonych drzew to był buk purpurowy.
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 Tak jest.
Tak więc na tego, na którego głosujecie bardzo intensywnie, choć nie, nie, nie widać, nie widać wyników.
Choć nie wiemy, nie wiemy.
No i musimy się uzbroić do końca czerwca. Miejmy nadzieję, że Dalkowski Buk zwycięży w konkursie na drzewo roku kropka p l, jeśli jeszcze nie oddaliście swojego głosu, a trwa to zaledwie kilkanaście sekund. Natomiast ja dzisiaj, jadąc do redakcji, drodzy słuchacze, i tu Kasiu i Bartku, miałem okazję zawinąć swoim, swoim, swoim autem do Mariny.
Kogo? Kogo? A.
<laughs> Nie, dostałem informację, że na przystanku zatrzymał się w Głogowskiej Marinie pewien legniczanin, który płynie charytatywnie i im rozparkowuje akcję dla małego legniczanina, dla Piotrusia, który ma nowotwór mózgu. No i dziś taką informację też w portal regionu miedziowy kropka p l i do serwisu dla was przygotuję, żebyście, jeśli macie tylko otwarte serca i portfele, żebyście Piotrusiowi pomogli. Z tego, co pan Stanisław, który płynie z Malczyc do Szczecina, oczywiście etapami, nie w jeden dzień, kajakiem płynie, opowie, dlaczego warto pomóc.
No właśnie miałem pytać, czy kajakiem, czy może jakimś taką, wiesz, flisacką tratwą?
Kajakiem z takimi pływakami po bokach, żeby kajak był bardziej stabilny na Odrze.
Kajakiem. Okej.
Co ciekawe, pan Stanisław ma siedemdziesiąt pięć lat.
O!
I takie trzydziesto-czterdziestokilometrowe odcinki sobie pokonuje.
A widzisz? Czyli te siedemdziesiąt pięć lat, co mówiłem, to wcale nie przypadek.
Tak, nie przypadek. <laughs> Wiedziałeś, o czym będę mówił. No dzisiaj zamierzał pokonać odcinek do Cigacic, ale obsługa mariny mu delikatnie to odradziła, bo to bardzo długi dystans. Zalecili mu jednak postój w Nowej Soli.
Aha.
To jest około czterdzieści kilometrów i taki dystans, jak pan Stanisław mówił, jest do przepłynięcia. No już dłuższe, no, odczuwa fizycznie w końcu metryki nie oszukasz, a jak dodał, jest po dwóch operacjach kręgosłupa i po udarze. I płynie, płynie, żeby pomóc Piotrusiowi.
Szacun, naprawdę wielki szacun dla takich ludzi.
Dzisiaj więcej o tym na naszej antenie, oczywiście w portalu regionu miedziowe kropka p l.
siedem sześć siedem czterysta czterysta, drodzy słuchacze, to jest temat dla reportera. Czekamy na wasze telefony i zgłoszenia. Może kolejna osoba dzisiaj poda jakieś dobre wieści i będzie chciała wysłać kwiaty i motyle.
A?
Też czekamy.
A może pojawi się temat rzeka?
A może,
Jak Odra.
No.
może, może też.
Powiem wam, jak już Bartku wywołałeś rzekę, bo tak nam się dzisiaj wszystko fajnie łączy. Dru- Tak.
Nie może być. <laughs>
Drugi dzień lata w twierdzy. Przypomnę, że dzisiaj o godzinie dziesiątej zbiórka przy restauracji Udula na Rudnowskiej i potem ekipa przechodzi na tereny wojskowe przy, na Widziszowie. No i z tego, co wczoraj rozmawiałem z Dominikiem Jetonem, kierownikiem Centrum Informacji Turystycznej, niewykluczone, że w przeciwieństwie do ubiegłego roku tym razem P T S-ami będzie można wjechać do Odry. To będzie po prostu atrakcja.
O.
Ja ze względu na kontuzję ręki w tym roku nie wsiądę na P T S-a, ale w ubiegłym roku jak się przejechałem, to powiem wam, trzęsie.
A u nas czasem można B T S-a usłyszeć.
B T S.
<laughs> Wszystko się łączy. Naprawdę, Leszku, tak jak mówisz, wszystko się łączy.
A jak jesteśmy już przy Odrze, to jutro w trzecim dniu lata w twierdzy jest rejs statkiem po Odrze o godzinie dziesiątej.
Pola laguną.
Pewnie tak.
<laughs> Dobrze. Słuchajcie, też tutaj z Kasią wczoraj wspominaliśmy o pewnym wydarzeniu, które już szykuje się wielkimi krokami. Mowa tutaj o dwudziestym ósmym, dwudziestym dziewiątym czerwca, czyli Polana Leśna w Grochowicach i Stachuriada. Akurat zostały trzy dni, dziewięć godzin i trzydzieści sześć minut do rozpoczęcia, więc trzy dni później
Tak, będzie.
się działo.
Będzie się działo i trzy dni później na scenie pierwszego dnia.
A to w ogóle Stachuriada jest pod znakiem trójki, bo przecież jeszcze zagra raz, dwa, trzy, a i trzydziesta edycja.
Tak, i trzydziesta.
Tak, trzydziesta edycja, trzy dni później, raz, dwa, trzy, za trzy dni.
Tak. Tak.
Wszystko tak się ładnie połączyło dzisiaj w całość.
Pięknie, pięknie. Zapraszamy na, na, na te wydarzenia, bo to dwa dni pięknych koncertów. No, dużo będzie się działo.
Czy ogólnie nie tylko na to wydarzenie też zapraszamy,
Pogoda szykuje się doskonała, więc korzystajcie.
bo też sporo innych wydarzeń, bo może ktoś na przykład stwierdzi, a no niekoniecznie mi taka poezja śpiewana i taka na przykład taki rodzaj muzyki, no to są też...
No to elektro i słowiańsko będzie w Obiszowie na przykład w najbliższy weekend.
O, no to też właśnie, właśnie. O tym też sobie porozmawiamy.
A jeśli tak bardziej komercyjnie, to lato na horyzoncie w Rudnej.
O.
Patrycja Markowska.
No widzę właśnie na plakacie.
No, dzisiaj po południu o szczegółach będziemy mówić.
I turniej piłki o nożnej o Puchar Wójta Gminy Rudna, i gry, zabawy i animacje.
Tak, tak, będzie się działo, będzie się działo, więc do Rudnej będziemy dzisiaj po południu zapraszać.
Będzie piana party.
No.
Jadę.
No to zapraszamy, zapraszamy. Oczywiście te szczegóły są już u nas w portalu miedziowe kropka p l w zakładce co, gdzie, kiedy. Nie tylko o tych imprezach przeczytacie, ale też jeszcze inne propozycje tutaj odnajdziecie. Jak dzisiaj wtorek, to wtorek z historią w Głogowie w klubie Mayday. Dzisiaj tematem jest bitwa pod Grunwaldem. To też zapraszamy. Na godzinę siedemnastą. Wstęp bezpłatny.
Jutro, jutro natomiast też bezpłatnie będzie można się pobawić na osiedlu Piastów Śląskich. Yy, Ośrodek yy, sprawnościowy, o tak powiem, ogródek sprawnościowy. Mamo, tato, chcę być zdrowy, ćwicz ze mną od szesnastej do godziny dwudziestej czy dziewiętnastej?
Kiedy?
Od, jutro od szesnastej do dziewiętnastej.
Jutro.
Tak.
Jutro w środę, dwudziestego szóstego. Dobrze, że nie dzisiaj, bo wiesz, dzisiaj jednak mimo wszystko mecz Polska-Francja i, i dlatego też tak wiem na pewno, że dość osób wybierze się jednak na to spotkanie gdzieś.
dwudziestego szóstego.
Albo w domu, albo do znajomych. No i dobrze, że jutro faktycznie ta impreza. Natomiast nie wiem, czy Leszku słyszałeś, no, że jak Lewandowski dostanie dzisiaj żółtą kartkę, to w jednej ósmej finału nie zagra.
O czym? O żeż ty, kurczę, to osłabienie.
No. Ale podobno ma, podobno ma dostać, żeby się przygotować na półfinał.
No niech się przygotowuje.
To, to widzę, że niedokładnie śledzę mistrzostwa.
Tak, nie, nie, no bo oni w FIFA grają przecież w szatni. No nie mają swoje mistrzostwa <laughs> na telewizorze. E, dobra, e, bo tyle z mistrzostw, już wiadomo, że Hiszpania się dostała dalej. Oczywiście dziewięć punktów, pięknie zdobyte. Włosi się pomęczyli z Chorwatami jeden jeden. Dzisiaj kolejne spotkania, między innymi Hiszpania, e, przepraszam, między innymi Holandia, przepraszam, zagra z Austrią, Polacy zagrają z Francuzami. E, dzisiaj również e, pozostałe spotkania o dwudziestej pierwszej, teraz już tak dwa spotkania w ciągu mm, jednej godziny.
Anglia, Słowenia i Dania, Serbia o dwudziestej pierwszej.
Tak. Ciekawie się to wszystko zapowiada. E, no i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeśli Anglicy zagrają taką mizerię jak ostatnio, to coś czuję, że mogą wylecieć z tego turnieju. Okej.
Ale mizerię to osobiście lubię, ale w innym wydaniu.
Ja bardzo, ale no nie na słodko.
Okay. Tak. Nie, nie, tak wytrawnie.
Tak.
Tak, tak, bo są tacy, co lubią na słodko. Nawet sałatę na słodko też lubią.
Są też niestety.
No niestety, no są, są, są tacy, co lubią po prostu, Kasiu, wiesz.
Dlaczego niestety?
Wiem, że są tacy, co lubią.
Dziki już tak mają, że sol, soli im brakuje.
Nie, właśnie są takie dziki, co lubią jednak na słodko.
A.
Ale to nie ja.
Współczuję.
<laughs>
<laughs> Przecież tyle cukru w sałacie już wystarczy.
Nie, tam nie ma nic przecież.
W sałacie wszystko jest. Dobra.
Zdrowa jest przede wszystkim.
A gdzie są słuchacze? siedem sześć
W
No właśnie. W
siedem czterysta
sałacie.
sałacie! Za sałatą!
czterysta. Może jakaś kolejka gdzieś na targowisku. Zresztą dzisiaj wtorek to niewykluczone. Drodzy słuchacze, nie dajcie się prosić, dzwońcie, powiedzcie, co jest do poprawy w naszym regionie, co trzeba naprawić, co trzeba zmienić na lepsze. Jeśli już coś się poprawiło, może dobre wieści też macie, to też można do nas zadzwonić. Zachęcam, siedem sześć siedem czterysta czterysta.
Hmm, tak się zastanawiam, co tu jeszcze powiedzieć tak ogólnie. Bo...
Bo nie dzwonią nasi słuchacze.
No właśnie.
Nie wiem, ostatnio musimy się tak dopraszać o te telefony. Nie wiem, dlaczego tak jest. Ale na przykład Kasia Rososzko przygotowała dla was kolejną ciekawą informację. Graty z wiaty dostają drugie życie. Niepotrzebne stare sprzęty, meble czy akcesoria dziecięce to rzeczy, które mogą otrzymać drugie życie i zamiast trzymać je w piwnicy czy porzucać przy osiedlowych śmietnikach, można przywieźć.
O.
Gdzie? O tym w artykule, a teraz słuchacz.
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry, właśnie jestem w parku na Budowlanych, sobie chodzę i chciałem przypominajkę taką zrobić o tych oczkach wodnych. Czy coś już w końcu wiadomo, czy nie wiadomo, ktoś coś będzie robił, bo ta firma też co tutaj to sprzątała, ponoć już nie sprząta w strumyku i w tych oczkach. A z własnej inicjatywy z kolegą tutaj żeśmy ukierunkowali tą wodę do oczek, żeby chociaż ta troszkę tej wody było, żeby nie było widać tego szlamu, co jest. Proszę mi powiedzieć, coś, ktoś się odzywał z ratusza, jak jeszcze interweniowali.
Jeśli chodzi o oczka wodne, one będą dopiero w przyszłym roku całkowicie przebudowane. Jest jakaś koncepcja, natomiast co do czyszczenia ich w tej chwili nie mamy wiedzy.
Bo ta firma, co była, Słocianowa czy skądś tam, ponoć już nie robi nic. Także mówię, tutaj osoby, które spacerują z własnej inicjatywy oczyszczają to, co leży w, w tym strumyku, w tych, tych kanałach doprowadzających wodę do właśnie tych oczek. I, ten, i tych dwóch, i tego z mostkiem. Też sami chodzimy, układamy te kamienie, żeby ta woda się tam kierunkowała tym, do tych oczek, żeby tam wpływało, żeby to było, bo to naprawdę no, strasznie wygląda. Nie wiem, ratusz powinien chyba chociaż jakoś zatrudnić kogoś, żeby raz na jakiś czas, raz w miesiącu to zrobił. Bo to jest naprawdę trochę, ale mówi pan, że w przyszłym roku coś ma być robione dopiero, tak?
Tak. W, przysz- w przyszłym roku w ramach dużego programu bioróżnorodności w mieście, oprócz tego, że będzie cała masa nasadzeń, to będą tworzone nowe miejsca rekreacji. Natomiast te oczka prawdopodobnie w ogóle znikną i będzie co innego tam. Natomiast no, to jest wszystko w fazie projektowania. Także przyszły rok i szlam i, i nieprzyjemne zapachy powinny stamtąd zniknąć i prawdopodobnie, nie mówię tego na sto procent, wszystko zależy od tego, jak to będzie zaprojektowane. Czy będzie zupełnie nowa koncepcja i oczka zostaną zlikwidowane, będzie zrobione co innego, na przykład tereny zielone, Tak rzucam pod rozwagę. Firma, która wygra przetarg, po prostu zagospodaruje ten teren na nowo prawdopodobnie. Ale to dopiero w przyszłym roku.
No szkoda, że do, dopiero w przyszłym roku, bo teraz lato idzie, dopiero wakacje, wszystko jakoś to by mogło wyglądać. Chociażby się zajęli tym oczkiem jednym z mostkiem, chociaż tu zrobili to.
Mhm, dobrze.
Ale to trudno. Dobra, dziękuję bardzo za informację, miłego dnia, pozdrawiam.
Zobaczymy, bo to... My również dziękujemy.
Pozdrawiamy serdecznie.
W ogóle bardzo nas cieszy, że mieszkańcy czasami sami z siebie, z własnej woli tam coś porobią, popracują gdzieś, coś ponaprawiają, żeby było po prostu lepiej, szczególnie jak wychodzą na przykład na spacery i widzą to częściej. No, a teraz odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja z corocznym sezonowym problemem. Zarośnięty cmentarz w Krzepowie. Na murze, na tym ogrodzeniu jest winorośl. Ona się tak rozrosła, że te sznury po kilka metrów sięgają. Ludzie tamtędy chodzą, to jest taka pułapka dosłownie przyrodnicza, bo można się w to jak w sznurek zaplątać i przewrócić. I nikt z tym nic nie robi.
Mhm.
Cmentarz zarośnięty. W zeszłym roku dzwoniłam do Suezu. Odesłali mnie do Urzędu Miasta, dzwoniłam. Jedni na drugich rzucają i nikt nie chce wykosić tego cmentarza. Nie wiem. Nie wiem, do kogo to należy.
Ale z tego, co, z tego, co pamiętamy, no to w zeszłym roku pomogło, tak?
Może wy coś zrobicie?
Tam było coś zrobione.
Yy, tak, ale to już było naprawdę bardzo późno.
Mhm.
Może wasza interwencja coś pomoże, bo to jest naprawdę niebezpieczne.
Dobrze, jest zanotowany ten temat, będziemy się dopytywać w takim razie, czy w końcu ktoś to unormuje, żeby tam...
Bo rozumiem, że...
Bardzo dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia, dziękujemy. Pamiętam interwencję z Krzepowa w ubiegłym roku.
Tak.
Potem był też kontrtelefon, że nie wszyscy chcą, żeby było koszone.
Tak.
Teraz słuchaczka chce, żeby było skoszone. Kwestia winorośli, która, o której tu mówi nasza słuchaczka, jeśli zagraża, no to będzie trzeba zrobić zdjęcie i podesłać służbom i sprawdzić, jak sytuacja wygląda, jeśli chodzi o zieleń, bo ta wybujała i to mocno.
Tak, no i dobrze, no od tego wreszcie, wreszcie początek lata wygląda jak należy. Jest zielono, jest cieplutko, jest przyjemnie. Było sporo opadów deszczu, to teraz wszystko będzie rosło.
I będzie gorąco.
<clears throat>
Przypominamy, od jutra upały w naszym regionie. A teraz jeszcze raz przypominamy numer telefonu do nas na antenę siedem sześć siedem czterysta czterysta, a dziewiąta trzydzieści dwa na zegarze, więc już jesteśmy w drugiej połowie tak naprawdę audycji.
Tak, więc trzeba zrobić króciutką przerwę reklamową i zaraz do was wracamy, a wy będziecie dzwonić właśnie pod wskazany przed sekundą przez Kasię numer telefonu. No i wracamy do was, a wy wracacie do nas z telefonami. Mamy przynajmniej taką nadzieję. siedem sześć siedem czterysta czterysta, jest dziewiąta trzydzieści pięć na zegarku, dziesięć minut jeszcze do waszej dyspozycji.
To jest ten moment, to jest ten czas, kiedy już naprawdę telefony powinny się rozdzwonić, bo za moment będzie za późno.
Właśnie, więc nie czekajcie, nie odwlekajcie, no i dzwońcie już teraz siedem sześć siedem czterysta czterysta. Czekamy na wasze kolejne tematy, które wymagają interwencji dziennikarza Radia Elka Zagłębia Miedziowego, Lubin, Polkowice, Głogów i jeszcze inne miejsca. Zapraszamy.
Zapraszamy i czekamy. Dziś też szykuję dla Was informację na temat ulicy Sikorskiego, która w tym roku rozpocznie się jej przebudowa. Tam, gdzie będzie ta możliwość, będzie też poszerzona. Nowe chodniki, nowe oświetlenie, nowa droga rowerowa na Sikorskiego, a remont będzie obejmował odcinek od skrzyżowania z Wojska Polskiego do skrzyżowania z ulicą Północną, czyli niemalże do rogatek miasta, a przypomnę też, że w dalszej perspektywie jest kompleksowy remont drogi wojewódzkiej dwieście dziewięćdziesiąt dwa. To wspólna inwestycja miasta, województwa i gminy Żukowice. Ta droga ma być w przyszłości po dwa pasy w obie strony i prowadząca między innymi do miejskiej strefy inwestycyjnej, ale też i do planowanej w przyszłości obwodnicy. Dzisiaj o tym też na naszej antenie i w portalu, a teraz czas na Was, drodzy słuchacze, siedem sześć siedem czterysta czterysta, już niespełna dziewięć minut do zakończenia tematu dla reportera. Przypominamy o tym, że warto się dzisiaj wybrać na lato w twierdzy, w dzień wojskowy na Widziszowie. Tam, jak znam świat, przynajmniej tak było w ubiegłym roku, nie wiem czy w tym roku, ale w ubiegłym roku była pyszna grochówka po przejażdżkach P T S-ami, tak więc jeśli tylko macie czas i chęć, o dziesiątej zbiórka na Rudnowskiej przy restauracji Udula, przemarsz na Widziszów, no a tam już potem wojskowe atrakcje, między innymi, tak jak mówiłem, przejażdżki wojskowymi, gąsienicowymi pojazdami.
Warto skorzystać i jeszcze zajrzeć do nas na miedziowe kropka p l, sprawdzić szczegółowy program i sobie rozplanować tegoroczne lato w twierdzy. No a co jeszcze w naszym regionie w czasie wakacji, to też w zakładce co, gdzie, kiedy, a także w dziale Nie przegap przeczytacie. Zapraszamy. siedem sześć siedem czterysta czterysta. Nieustannie czekamy na wasze telefony.
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry, tutaj stała słuchaczka z ulicy Saturna mówi.
Kłaniamy się.
Mhm, słuchamy.
Mamy.
Już nawet zdjęcie wam wysłałam tego, co przez okno, wyglądać przez okno, to ciągle widzę już pół roku leżące te ubikacje, kibelki, umywalki i tutaj jakby tak samochód ze spółdzielni przejechał raz chociaż na dwa, trzy miesiące i zebrał to wszystko z, z tego.
Tak.
I, i koło Bena kibelek stoi, tylko podnieść klapkę i tam się y, wiadomo co zrobić i wszędzie takie pełno stoi i nie jest to sprzątane i jest to bardzo nieładne i ja się nie mogę doprosić tego, żeby to w końcu usprzątnęli, gdzieś wywieźli chociaż raz, bo tylko deski pozabierają i więcej nic, albo kanapy stare, a to leży i leży już pół roku. Także jakaś interwencja w spółdzielni by się przydała. Ja już miesiąc temu zgłaszałam, ale to nic nie dało.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję ślicznie, dziękujemy za zdjęcie.
Dziękujemy.
Zdjęcie sobie już zapisałem. No i będziemy przesyłać do spółdzielni z prośbą o uporządkowanie tego terenu przy boksie śmietnikowym. Bardzo dziękujemy.
Tak, i czekamy na kolejne telefony.
A już niecałe cztery minuty do końca audycji. siedem sześć siedem czterysta czterysta. Kolejna osoba dzwoni. Dzień dobry, witamy.
Halo, halo.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Chciałbym sprzedać rower.
No nie w tej audycji, tylko za godzinę i kawałeczek. O dziesiątej czterdzieści pięć zapraszamy do Radio Jarmarku.
Czasami potraficie nas rozbawić, fajnie. Się miło robi, przyjemnie. E, tak, Radio Jarmark o dziesiątej czterdzieści pięć, a póki co to dziewiąta czterdzieści jeden na zegarku.
Tak. Zdarzyło wam się kiedyś w Radio Jarmarku, żeby ktoś z tematem dla reportera zadzwonił?
Chyba nie.
A, okej.
Chyba tak.
Chyba mi nie.
Chyba tak.
Najczęściej w Radio Jarmarku zdarzało nam się na pewno trafić na osoby, które dzwonią w Radio Jarmarku i proszą na przykład o numer do kogoś, do kogo mogli prosić numer na przykład przed albo po Radio Jarmarku.
Tak, to częściej.
Nie? Że tak, że, że a to my tak cały czas przypominamy, że jak ktoś coś usłyszał i, i nie miał numeru i nagle sobie przypomniał, żeby do nas zadzwonić, to, to nie trzeba czekać do Radio Jarmarku, wystarczy zadzwonić troszkę wcześniej.
A to poza anteną można, po Radio Jarmarku. Nawet lepiej wcześniej albo później, z tego względu, żeby te pięć minut, które rezerwujemy na oferty, dać osobom, które chcą podać swoją ofertę.
No, ale teraz właśnie. To prawda. A teraz nie Radio Jarmark, tylko temat dla reportera.
Temat dla reportera i mamy kolejny telefon. Dzień dobry, witamy.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Panie redaktorze, mam takie pytanie. Niedawno była audycja u was i wypowiadał się poseł Horbatowski, że coś z mostem się ruszyło prawdopodobnie. Sprawa była tam w sądzie, odwołanie.
Mhm.
Czy coś wiadomo w Głogowie odnośnie tego mostu nowego?
Mówimy o obwodnicy? Tak. W, obecne tak. informacje z Generalnej Dyrekcji są takie, że w okresie wakacyjnym, czyli lipiec, sierpień, pod, powinna zostać podpisana umowa z, umowa z wykonawcą.
Już tak ostatecznie, definitywnie, bez żadnych przeszkód.
Tak, w wakacje. Mhm. Tylko dokład, dokładnej daty nikt nie doprecyzował, bo tam jeszcze te procedury trwają, ale lipiec, sierpień.
No właśnie.
W tych miesiącach umowa powinna być podpisana.
Super, super. Dziękuję bardzo za informację.
Ależ proszę
Dziękujemy.
Do widzenia, miłego dnia.
bardzo, na pewno będziemy, na pewno będziemy też informować i w serwisach lokalnych, i, i w, na naszym portalu miedziowe kropka p l, więc tutaj proszę na bieżąco sobie sprawdzać te informacje. Może się okazać, że zrobią nam większy prezent i początkiem lipca już się dowiemy, a może się okazać, że niestety troszkę to jeszcze potrwa. Jedno jest pewne, na pewno w tych miesiącach, tak jak Leszek po- powiedział, w tych miesiącach mm, pojawi się taka informacja i podpisana zostanie umowa z generalnym wykonawcą. O!
I mamy następny telefon. Dzień dobry.
Halo?
Dzień dobry.
Słuchamy.
Halo?
Tak, słuchamy.
Tak, słuchamy.
Ja trochę z innej, z innej beczki, proszę pana. Jutro ma być sesja Rady Miasta w sprawie nowych stawek za wywóz a, jak tradycyjnych śmieci nieczystości.
Tak, między, między innymi tak, to jest jeden z punktów.
E, tak, tak, tak. I ponieważ ona jest bardzo niesprawiedliwa i krzywdząca dla nas seniorów, e, przede wszystkim osób pojedynczo, samotnie zajmujących lokale, e, więc fajnie by było może jakby ktoś e, z Państwa był na tej sesji, bo,
Tak, będzie Maciek Kiszycki z naszej redakcji.
bo e, ja panu rzucę hasło, bo ja już pismo w tej sprawie napisałam, a tam, znaczy te takie grube cyfry mało mówią, ale według tych nowych propozycji to w lokalu jedno, osoba z jednego lokalu będzie płacić trzydzieści osiem złotych, druga dziewiętnaście, trzecia dwanaście siedemdziesiąt, czwarta dziewięć, piąta sześć dwadzieścia, szósta cztery siedemdziesiąt, a siódma trzy pięćdziesiąt siedem. No to jest po prostu no, brak słów chyba na tak ustawione stawki dla, no, no ja jestem seniorką, więc powiem w imieniu seniorów i zajmuję mieszkanie jednoosobowe, jak to wygląda, kto za kogo płaci.
No na pewno temat podejmiemy i, i my spróbujemy się dowiedzieć, dlaczego tak, a nie inaczej. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia. Tak, jutro właśnie sesja Rady Miejskiej, a tym telefonem kończymy dzisiejszy temat dla reportera.
Tak, tak jakoś nagle się zrobiło dziewiąta czterdzieści pięć, a nawet już sześć.
Tak. Zapraszamy na jutro na dziewiątą piętnaście.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe kropka p l. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń siedemset sześćdziesiąt siedem czterysta czterysta. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.